Jedziemy na ryby na 4 godzinki po południu. 4, może 5, zobaczymy, co się będzie działo.
Tak, jedziemy złowić jakąś rybkę. Może jedną, może dwie.
Może 5.
Zobaczymy.
A ja się nagadałem, a nic nie włączyłem nagrywania. Ale kurwa, lipa. Przejebane strasznie, kurwa. <laughs> Masakra, kurwa.
W związku z zaistniałą sytuacją jestem zmuszony dźwięk nagrać w formie lektora. Oczywiście zarejestrowany obraz postanowiłem zostawić. Wybraliśmy to miejsce, ponieważ wkrótce planujemy dłuższą zasiadkę na tym zbiorniku oraz przy okazji oględzin postanowiliśmy poświęcić kilka godzin na wędkowanie. O samym zbiorniku postaram się opowiedzieć innym razem. Na tę chwilę skupię się na miejscu, w którym będziemy wędkować dzisiejszego dnia. Otóż jest to niewielka zatoka charakteryzująca się sporą ilością zaczepów oraz niewielką głębokością, wahającą się między 1,5 metra a 70 cm, a dno w tym miejscu pokryte jest grubą warstwą miękkiego mułu. Istotna dla nas również była duża ilość promieni słonecznych oświetlających lustro wody. Niestety tego dnia przeważnie było duże zachmurzenie, ale jak to w kwietniu bywa, przeplatane z dużą ilością słońca. A gdy tylko pojawiło się słońce, można było zaobserwować, zresztą zobaczcie sami. Po tym, co zobaczyliśmy, przyszedł nam do głowy pomysł, aby spróbować złowić karpia, podstawiając mu zestaw, kolokwialnie mówiąc, pod pysk. Użyłem około metrowej długości przyponu, który połączyłem bezpośrednio z przyponem strzałowym, a na włosie wylądował 15 mm wafters czy wafters. Starałem się tak zbudować zestaw, żeby po wrzuceniu do wody kulka bardzo powoli opadała na dno.
Już teraz ci daję mleko. Czekaj, ja włączę kamerę.
Stawiam normalnie, 10 sztuk naliczyłem, jest lustrzeń.
O, to może ten.
Nie reagują, przepływałem koło kulki.
Niestety ryby kompletnie ignorowały podawany w ten sposób zestaw, nie przerywając sobie kąpieli słonecznej. Uznaliśmy, że najlepszym sposobem w tej sytuacji będzie użycie klasycznego zestawu z bezpiecznym klipsem oraz punktowe nęcenie z użyciem niewielkiej PV-ki i kilku kulek rzuconych prosto na zestaw.
Dobra.
Gdzie
Jest. Ja pierdzielę. Przelos!
Nie mogę.
Dobra, Lila, teraz cicho. Masz.
Ciśnie cały czas pod tą to.
Tak lepiej, mamo.
Dobrze, siadaj na krzesełko.
Okej.
Siadaj na krzesełko. Mama ci da ci kocyk. No siadaj, Lila, siadaj. Pomóż ci? Siadaj.
Tylko weź. Musiałem zdjąć klapka. Co? Zawsze zmienić kąt.
Mama.
Idź, idź stąd.
Komuś tatę wybało.
Tak, mama musi pomóc tatusiowi. Mhm.
Gdzie jest gałąź?
Muszę być jakoś tak.
Ładnie. Do dna na razie chyba zaberu.
No, duży. Duży jest.
Tam
Lila, na krzesełko. Tak, na krzesełko. Jest ryba, zaraz będzie tutaj. Na krzesełko tylko usiądź. Lila, na krzesełko, na krzesełko proszę cię.
Zobaczmy się łapy trzęsą, to jest koniec.
była tam jest, tam była tam jest.
Tak, jest rybka.
I tam
Zaraz ci mama pokaże go.
baby.
Nie, nie baby.
Jest.
Lila, na krzesełko.
Teraz występy. Teraz wszystko to chcę, teraz mama ratuje.
No chodź.
Nie
Zaraz wrócisz z powrotem.
nie kaka.
No jeszcze dalej sobie
Nie tam. Wszystko czerwone. Wszystko dobrze.
Teraz musisz go wziąć sobie sam.
Jej, dało się.
Dobra.
Udało się.
Mama przytrzyma wędkę, tatuś bierze podbierak.
Tylko smoki został.
Co?
Yeah!
Mama zegar, tatę. O. Czy mam ci pomagać?
Nie.
Wszystko dobrze.
Masakra w ogóle. Co tam się działo?
Tata, ryba.
Ryba! Ryba! Z psem.
Dada. Nie się. Tak. Wow.
Jest. Pierwsza wiosenna. Śliczny wiosenny grubasek. Piękne kolory.
Ja widzę, mamy rybę.
To mamy pierwszą wiosenną rybę. Zestaw rzucony 5 metrów od brzegu. Po 2 godzinach piękne branie. Walkę będzie widać, bo chyba się nagrała cała. Zestaw to pojedynczy pop-up. Nęcenie to mała PV i kilka kulek z ręki. I taka ryba. Punkt G był na włosie.
Panie Piotrze?
Co? A, jak się czuję po rybie?
No.
Widać mnie?
Tak, super.
Trzęsą mi się ręce.
Mi też.
Jestem mega zadowolony. Złapałem piękną rybę.
Bardzo ładną, dużą rybę.
Starą, z dużo wzrostów miała bardzo. Starą, cwaną, poluję tu na nią i już ją mam. <laughs>
Ciąg dalszy nastąpi.
Pewnie, że tak.
Lila, zostaw wędkę.
Idę poprawić tego kija. Rzucić wędkę, którą miałem przed chwilą, którą przed chwilą było branie i jedziemy dalej. Jeszcze mamy ile godzinkę?
Czekamy.
Dwie?
O, z godzinkę.
Z godzinkę czasu. To pa.
A ty, Lila, co powiesz? Lila, co tata złowił?
Rybę.
Co? Co złowił tata?
Rybę małą.
Małą rybę?
Tak.
Okej.
Widać taki zestaw. Przypon ze 20 cm około.
Lila, odejdź.
Pojedynczy pop-up, haczyk dwójeczka, banan.
I banany były.
Banany były, tak? Były banany na ryby. Ciężareczek, mała PV i do wody.
Lila, odejdź, wpadniesz do wody. Misiek.
Łapać ryby.
No tata już złowił jedną rybę. Może się uda kolejną złowić.
Teraz czas na drugą.
O, to może być ciężko. Lila, odejdź od tego, proszę cię, tam wpadniesz do wody. Lila, tata zaraz tam postawi wędkę. Odejdź.
To jest banana.
Ja ci zaraz zrobię kuna na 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 na.
Może być. Tylko banana, co? Może być? Może być.
Kończymy to popołudnie. No niestety kolejne ryby nam się nie udało wyjąć. No jak na jedno popołudnie jedna rybka nie jest źle. Po 2 godzinach mieliśmy branie. Po jakimś czasie niestety w zestawy wpłynął nam pies, wypłoszył nam ryby, bo ryby się pojawiły z powrotem. No i do tej pory siedzimy, na razie nie było żadnej reakcji ryb.
Tak, może jeszcze przez pół godziny nam się uda coś zdołowić.
Mamo, już
Tak, zostało nam jeszcze pół godzinki, się powoli składamy. Może jeszcze coś się uda złowić, jak dołowimy, to na pewno pokażemy. To do następnego, na razie.
A Lila, co powiesz? Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim.
Widzisz go?